W warunkach zdominowania sprzedaży detalicznej w Europie przez gigantów sprzedaży przez internet uruchomienie własnego kanału e-commerce jest nie lada wyzwaniem. Rynek e-commerce rozrasta się w ogromnym tempie, przy czym zyskują głównie największe platformy zakupowe dzięki ich rozbudowanej infrastrukturze i możliwościom. Co zatem powinna zrobić Twoja mała lub średnia firma, by nadążyć za tym tempem rozwoju e-handlu? W tym celu potrzeba elastycznych zasobów reagujących na wahania popytu wśród klientów, szybkiej dostawy i, co najważniejsze, idealnej obsługi klienta. Czy wiesz, że sześćdziesiąt pięć procent koszyków jest porzucanych podczas zakupów online ze względu na zbyt wolną lub zbyt drogą dostawę? Dlatego odpowiednia strategia logistyczna w zakresie e-commerce ma istotne znaczenie dla zapewnienia możliwości elastycznego reagowania i szybkich dostaw, przy jednoczesnym monitorowaniu całego procesu od zakupu online do momentu doręczenia przesyłki. Nie zapominajmy oczywiście o redukcji całkowitych kosztów logistycznych. Wybierając odpowiednie rozwiązanie dla swojej firmy, trzeba uwzględnić wiele aspektów. Czy można zapewnić klientom dostawę następnego dnia w całej Europie? Jak sprawić, by produkty były dostępne, gdy jest na nie zapotrzebowanie?
Jaką infrastrukturą Jak szybko i sprawnie obsługiwać zwroty popytu?
Infrastrukturą i procesami trzeba dysponować podczas sezonowych szczytów? Czy w razie szybkiego zwiększania zasięgu trzeba będzie zainwestować w zautomatyzowane?
Jak będzie wyglądać integracja zapewnić klientom szybkiej dostawy i sprawnie?
Czy można zapewnić klientom dostawę szybkiej infrastrukturą i procesami? Budowanie tego rodzaju zasobów może wydawać się dość przytłaczające, jednak nie musisz robić tego samodzielnie. Pobierz podręcznik realizacji zamówień, który zawiera wskazówki, jak szybko i pomyślnie zwiększyć zasięg swojej działalności e-commerce.